Siostra Śmierć. Nie mam pojęcia, jak wygląda śmierć. Wiem, że są tacy, którzy jej bardzo lękają się. Robią wszystko, by jak najdłużej młodymi być. Troszczą się o ciało. Chcą uparcie w doczesności tkwić. Inni kpią z niej, lekceważąc otrzymany od Boga istnienia dar. Nie cenią czasu, który ofiarowuje im Pan. Bezmyślnie wkraczają na niebezpieczny tor, kończąc w bezsensie egzystencję swą. Są też i tacy, co w śmierci co dzień taplają się, pozostając w grzechu, co zabiera duszy dech. Ci myślą, że żyją, lecz to ułuda tylko jest. W środku są martwi, niczym suchy pień. Wierzę, że śmierci nie trzeba się bać, ni lekceważyć, ani w niej trwać. Chrystus na krzyżu pokonał ją, wlewając w nas życia bezkresną toń. To Boże tchnienie w nas bije, nigdy nie kończąc się, gdy w krzewie winnym trwamy, pozwalając, by wlewał w nas soki swe. Gdy jesteś zanurzony w Stwórcy przez cały ziemski czas, nigdy nie umierasz. Wszak On źródłem życia każdego z nas. Zamykając oczy po pielgrzymce swej, wejdziesz w miłości bramy, widząc całkiem jasno, czym szczęście naprawdę jest. Znikną bariery, ograniczenia, poznania wzejdzie blask. Ujrzysz naszego Ojca tak zwyczajnie, twarzą w twarz i w Jego objęciach zatopisz się. On przygarnie, przytuli umiłowane dziecko swe. To niezwykłe spotkanie może tylko dzięki ciała śmierci dokonać się. Czyż zatem trzeba się lękać tej, która przejściem do szczęścia wiecznego jest?